Siema, z tej strony Marek, dzisiaj nagrywamy kolejny film na moim kanale. Dzisiaj będę organizować nową serię na moim kanale, którą będę prowadzić z moim ulubionym przyjacielem Edkiem. I on jest małomówny, ale wie, że szykuje się wojna. Najpierw pierwszy boss, który będzie, to będzie tak. Mroczny Lord z Mrocznego Kresu. Będzie on z 10 swoimi sługami, wojownikami, jak kto zwał, tak zwał. Oni będą chronić go, a jak my pokonamy, to przyjdzie kolejny szef, tym razem nie z 10, tylko z 20 wojownikami. I tak będzie wzrastać co 5 albo 10 osób. I my z moim przyjacielem będziemy próbować ich pokonać, co nie, przyjaciel? Gdzieś kiwnął głową, że tak, dobra, i chyba z nim idziemy. Albo na mnie gdzieś, dobra, nie wiem. Ja idę już tam. Może później przyjdziesz, chłopie. Dobra, on mi chroni dom. Jakiś dziwny, dziwny ten mój przyjaciel. Dobra, idziemy od razu tam. To była ta baza bandytów, którą poprzednio napadli nam. Tylko to była po prostu zwykła to byli po prostu zwykli bandyci. A teraz to jest... O, widzisz, nie wchodzi. Uwaga, o kurde, to będzie ciężkie. Leży. Ten jest jakiś twardy. Dobra, stąd wychodzę. No, silni, widzicie? Sami widzowie. Oni są mega silni. Boję się ich. Spuszczę jednego. Powiedzmy. Niech jeden wyjdzie. O, jest. To oni będą ciężcy. Mega. Ła, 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 zamykaj to. Ła. Dostałem w żebro. Ła, o, o, muszę chwilę posiedzieć. Ła, dostałem w żebro. Muszę się zachować. Do domkiem. O, boli, boli. Ale mam strzałę w żebrze. Dobra, idziemy dalej. O kurde. Bolało trochę. Trochę uszkodziło moje ciało. Dobra, bierzemy go. Ła, ła, ła. Dostałem, dostałem. Ła. O, mam łuk jakiegoś typka. Zbiorę te strzały. Jak się da. O, ale dostaję. Ale dostaję. Oła. Oła. No, ejcie, zostawcie mnie. Walone piarki. Dobra, gituwa, wygraliśmy. Dużo ich sprzętu tu zostało. Widzicie, widzowie, jeszcze dużo rzeczy ich tu jest. Bierzemy to wszystko. Jest, jest ich szef. O kurde, on będzie mocny. Oła! Oła! Oła, on jest mocny, on jest mocny, on jest już potężny. On jest dosyć mocny. Co to jest w ogóle? Ja tego nie chcę. Strój na zbroję. To pewnie tutaj stało. Gdzieś tutaj. O, tutaj stało.
Wejdę jeszcze raz do niego. Zginął, ale wygraliśmy z moim przyjacielem. Idę mu po tym powiedzieć. Dobra, łatwo, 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 ale umieram. Musiał się położyć po tym odcinku. Spać. Dobra, idziemy, wracamy do naszej bazy, świetnej bazy. To jest pomnik Leosia. Jak ktoś wie, to ten wie. Jakby co w poprzednim odcinku wyjaśniałem. Dobra, lecimy tutaj. Edek, Edek. Wygraliśmy. A ty co odwalałeś? Siedziałeś w tej chacie cały czas. Co ty odwalałeś w ogóle swoim życiem? Chciałbym go rozwalić za to, ale nie mogę, nie mogę. Dobra, na tym kończymy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia.